Jesus knew, respected, memorized, and lived God's Word.
Jezus znał, szanował, miał w pamięci i wprowadzał w życie Słowo Boże.
He knew its power to transform human lives.
Znał Jego zmieniającą życie siłę.
Today, God's Word still has life-giving power.
Słowo Boże i dzisiaj ma moc, by darzyć życiem.
We need to nourish our spiritual lives as much as we feed our bodies.
Musimy karmić naszego ducha tak samo, jak dbamy o odżywienie nasze ciała.
Otherwise, we will all be weak in faith.
Inaczej będziemy słabi w wierze.
In our post-secular society, many people don't believe in the supernatural.
W naszym postsekularystycznym społeczeństwie wielu ludzi nie wierzy w świat nadprzyrodzony.
Many folks see the Bible as outdated and irrelevant to contemporary life.
Wielu uważa Biblię za przestarzałą i nieaplikującą się do naszego życia.
Some people approach the Bible with suspicion, while others use human methods to interpret it.
Wielu podchodzi do niej nieufnie, a jeszcze inni używają ludzkich metod jej interpretacji. Jezus podchodził do Biblii z wiarą w Boga.
Jesus approached the Bible with faith in God. He overcame temptations in his weakest human condition by depending on the Word of God.
W swoim słabym ludzkim ciele pokonywał pokusy, polegając na Słowie Bożym.
In each temptation of the enemy, Jesus responded quoting the Bible with the words, "It is written."
Na każdą pokusę podsuwaną przez przeciwnika odpowiadał, cytując Biblię, mówiąc: napisano.
The law is a transcript of God's loving character.
Prawo jest zapisem pełnego miłości charakteru Boga.
So Jesus demonstrated that he did not come to destroy the Ten Commandments, but rather to give us deeper insight into them.
Jezus pokazał więc, że nie przyszedł, by podeptać 10 przykazań, ale by dać nam głębsze ich zrozumienie.
From Genesis to Revelation, the Bible lifts up and celebrates God's law.
Od Księgi Rodzaju do Apokalipsy Biblia wywyższa i oddaje szacunek Bożemu prawu.
Jesus understood the Old Testament as inspired and authoritative.
Jezus uważał Stary Testament za natchniony i autorytatywny.
He consistently referred to Old Testament people, places, and events as historical truth.
Ciągle nawiązywał do postaci, miejsc i wydarzeń ze Starego Testamentu jako do faktów historycznych.
He quoted from 17 Old Testament books and mentioned 20 Old Testament characters.
Cytował fragmenty z 17 starotestamentowych ksiąg i wspominał o 20 starotestamentowych bohaterach.
Jesus also gave God the credit for a quote written by Moses, revealing God as the divine source and author of that statement.
Jezus przypisał Bogu zdanie spisane przez Mojżesza, objawiając tym samym, że Bóg jest jego natchnionym źródłem i autorem.
The New Testament writers approached the Bible the same way that Jesus did.
Pisarze Nowego Testamentu mieli takie samo podejście jak Jezus.
The Old Testament for them was the authoritative Word of God.
Stary Testament był dla nich autorytatywnym Słowem Bożym.
The Bible alone is the ultimate standard and foundation of our belief.
Biblia i tylko Biblia jest ostatecznym wzorem i podstawą naszej wiary.
After the death of Jesus, two disciples were walking on the road to Emmaus, a small town just outside Jerusalem.
Po śmierci Jezusa dwóch jego uczniów szło drogą do Emaus, małego miasteczka pod Jerozolimą.
They were confused and upset at the events that had just taken place regarding Jesus' death.
Byli zdezorientowani i zawiedzeni niedawnymi wydarzeniami związanymi ze śmiercią Jezusa.
The Bible says that unbeknown to them, Jesus, after his resurrection, joined them on the road.
Biblia mówi, że po swoim zmartwychwstaniu Jezus, nie dając się poznać, dołączył do nich w drodze.
With encouragement, he reminded them that the sufferings of Christ were already referred to in the Old Testament, from Genesis to the books of the prophets.
Umacniał ich, przypominając, że cierpienia, które miały przyjść na Chrystusa, były wspomniane w Starym Testamencie, od Księgi Rodzaju do Ksiąg Prorockich.
This would have been a wonderful Bible study to be a part of.
Wspaniale byłoby wziąć udział w takim studium Biblii.
In fact, Jesus opened their minds to understand the Old Testament.
Jezus otworzył ich umysły tak, by mogli zrozumieć Stary Testament.
We cannot see Christ in the Scriptures unless he opens our minds.
Nie dostrzeżemy Chrystusa w pismach, jeśli nie otworzy On naszych umysłów.
Genuine spirituality is always marked by love for and a delight in God's Word.
Prawdziwa duchowość zawsze odznaczać się będzie miłością i znajdowaniem rozkoszy w Bożym Słowie.
The Bible calls us to have a compelling desire for the Word.
Biblia wzywa nas, byśmy szczerze zapragnęli tego Słowa.
God can grant each of us this experience of craving His Word, tasting His goodness, and growing in His love.
Bóg może pomóc każdemu z nas poczuć głód słowa, zakosztować Jego dobroci i wzrastać w Jego miłości.
Ask with an open heart, and you'll see it.
Proś z otwartym sercem, a doświadczysz tego.